thepablo. No dobra, zobaczmy. thepablo. Tylko czy to jest, to jest ten kanał? Powiedz mi, zanim kliknę. E, hejka kanał Fifie, ale nie tylko. No wydaje mi się, że to jest ten kanał. Tak to wygląda. Widzę, że dobrze zacząłeś The Journey e, w dobrym klubie. To powiedz Strefa Orange, czy to jest kanał, który chcesz, żebym ocenił i jeżeli tak, to, to ocenię. Ehm, Ketos, witam serdecznie. Witam serdecznie. Fajnie, słuchajcie, że wbijacie tutaj. Ehm, tak jak mówię, dziś siedzimy w ogóle bez żadnych, bez żadnych e, napięć i tak dalej. Jeżeli ktoś wbija tylko nowy i chciałby zostać na dłużej, to, to subskrybujcie i żeby mieć powiadomienia, klikajcie w dzwonek i to jest, to jest wszystko. Ehm, dobra, to w takim razie patrzymy na kanał thepablo. Ehm, E, powiem tak, od razu na początku, to się niczym nie wyróżnia. E, warto, warto mieć, mieć co, jak gdyby, e, ja wiem, że to wymaga inwestycji jakiegoś hajsu czy coś w tym stylu, ale warto, e, warto pomyśleć o tym, żeby twój awatar, jak i twój baner w jakikolwiek sposób się wyróżniały, bo e, to widać, że to jest takie po prostu z szablonu i warto by było zrobić coś, co, co, co by sprawiało, że ten kanał już ma taki własny, własny, własny sznyt. E, powyżej, o, mamy sto osób na streamie, bardzo mi miło, słuchajcie, bardzo mi miło, fajnie, że jesteście. E, już tak licznie. No i przejdźmy do wideo, zobaczmy, co tutaj jest. E, weźmy, zobaczmy tu The Journey, e, Road to Glory, to jest też spoko. Mm, cztery godziny, jeden dzień temu, trzy dni temu, trzy dni temu, sześć dni temu. E, o, to, to nawet ładnie. A, bo to jest livestream, ok. E, demo, co nowego. E, okej, okej. E, dobra, przejdźmy w takim razie, zobaczmy, jak to wygląda. Koniec Fify. E, na koniec. Czemu masz tyle łap w dół, ty?
W jakim składzie gramy z Garrettem Bookerem? No nieźle.
Wydaje mi się, że kamerka jest w kiepskim miejscu. Jakbyś dał kamerkę tu, byłoby zdecydowanie lepiej. Zobacz, jak ja mam kamerkę, to już widać lepiej twój mecz, bo w tym momencie na przykład najeżdżasz na twarz Suboticza. Jak będziesz miał akcję, to to jest... Ee... No to nie jest dobre miejsce na kamerkę, przynajmniej moim zdaniem, bo nie wygląda to dobrze. Koza, zmniejsz ekran. No tak, w sumie czekajcie. Czy mogę zrobić to w ten sposób?
E, nie, to wam nic nie zmieni. E, przechwytywanie okna. O, teraz jest dobrze, nie? Jeszcze troszeczkę cyk, żeby... O. No, teraz jest dobrze, nie? Teraz dobrze widać. Eee, no to czekajcie, w ten sposób. Eee, to moim zdaniem nie wygląda najlepiej tutaj. Eee, no, chociaż w sumie masz ocenę zawodnika, więc to nie jest głupie. Ale nie wiem, czy nie lepiej by było dać wtedy w prawy dolny albo w lewy dolny, w do, lewy dolny, bo jak grasz Hunterem, to i tak zobaczysz, i tak będziesz miał... Mm, i tak będziesz miał tutaj y, cały czas Hunter, więc to bym na pewno zmienił, bo zobacz, ile obszaru ci to zasłania. Jeśli chodzi o jakość, to muszę przyznać, że jak na kanał pięć ka subów jest, jest bardzo przyzwoicie. E, więc to był stream, a ktoś pisze, żebym zobaczył materiał, tylko patrzę, że tutaj wszystko to są streamy chyba. I to, co mnie osobiście irytuje yy, w takich rzeczach, to już mówiłem o miejscu kamerki, ale ja jako widz i, i nieważne, czy coś oglądam, czy nie, mam takie zboczenie, że głupio jest, jak gdyby jak masz ekran, mm, jak masz ekran, to kiedy patrzysz w, czekajcie, tu, w tą stronę, jak gdyby to jest, w ogóle się nie można wczuć w to wtedy. I, y, więc możesz zastosować w O B S-ie sobie odbicie chociażby lustrzane, więc wtedy nic nie musisz zmieniać, a będziesz patrzył się w tą stronę i już widzowi jest zdecydowanie lepiej, przynajmniej moim zdaniem. Ja zawsze staram się o tym pamiętać, e, żeby, żeby w tą stronę się, e, żeby to tak wyglądało. Zobaczmy w takim razie coś ostatniego, żeby był film. FIFA Weba, jest, pierwsze paczki, ale to będzie tak samo nagrywane. E, czekajcie. O, ten film bym zobaczył. Okej, to nie było złe. Czekajcie, zobaczmy szybko. Ym... Jako fan pokazać lekką niechęć do Liverpoolu? Nie no, ja lubię Liverpool. Czekajcie, co? Ja lubię Liverpool. Eee, się śmieję tylko z obrony Liverpoolu, bo coś takiego nie istnieje, ale w Arsenalu jest podobnie, ale Liverpool bardzo lubię. I tu ten... Yy, bardzo lubię oglądać mecze na Anfield. You Will Never Walk Alone jest znakomite. Fani są naprawdę spoko. Nie, i do Liverpoolu nic nie mam. Jurgen Klopp jest jednym z moich ulubionych menadżerów, więc ja bardzo lubię Liverpool. To, że się śmieję z Liverpoolu, to jest inna sprawa, ale no ludzie się śmieją ze wszystkiego, więc tyle. E...
Ma tego dema. Może wreszcie zagrać, zagrać. Tak, słuchajcie, pierwszy raz klikamy, przyjemny Przechodzimy dalej.
Bardzo fajne to przejście. Powiem ci tak.
E, troszkę sobie pogadam, dawno nie nagrywam.
Materiały są fajne. Materiały są fajne, podobają mi się. Znaczy uważam, że to jest spoko materiał. Tylko pomyśl, czy jest sens, kiedy leci cutscenka, żebyś był ty siedzący i oglądający to. To jest moim zdaniem eh, no nie, naj, nie najlepszy pomysł. E, jeśli chodzi o jakość, wszystko jest spoko, fajny jest e, cień rzucony tu. E, tylko jest jedno pytanie. Pomyśl sobie, czy robiąc takie materiały, które są, którego, których jest już bardzo dużo na YouTubie. E, tak, widziałem, widziałem donate, zaraz będę czytał, zaraz będę czytał donate, bo ja widziałem, że one lecą, ale chcę skończyć wątek, słuchajcie, i zaraz będziemy e, ten, coś chciałem powiedzieć, yy, więc pomyśl tylko, czy nie warto by było wymyśleć coś nowego. Ja wiem, że to tak brzmi łatwo, bo sam mam z tym problem, ale takich rzeczy jest dużo i takie rzeczy robią już więksi, więksi youtuberzy, którzy cię zasięgami zawsze przebiją. Czy to Road to Glory, czy to yy, nie wiem, no Damian robi chociażby Road to Glory, nie nazywa się to tak samo, ale, yy, no ale sam rozumiesz, czy to ja robię od zera do chwały, czy coś innego i coś takiego zawsze ci yy, i coś takiego zawsze ci po prostu yy, i coś takiego zawsze ciebie będzie spychało niżej. Więc pomyśl, czy jest po prostu warto robić tego typu rzeczy i nie pomyśleć o czymś, o czymś swoim. Eee, nie pomyśleć o czymś, yy, i nie pomyśleć o czymś swoim, takim, co będzie cię wyróżniało. Ale jeśli chodzi o jakość, kanał jest na plus. Tylko takie są rzeczy, które ja bym pozmieniał, ale to, to jest też takie moje przewalanie się. Dobra.
You make me a believer, believer. Hey, you break me down, you build me up, believer, believer.